Panowie i panie, witamy w Panamie!
Panama City jest to faktycznie ogromna przyjaźń samych ludzi, którzy tu mieszkają, pomimo tego, czy są Chińczykami, czy są Hiszpanie, czy sami Panamczycy. Są to równie dobrzy, kochani ludzie, bardzo uprzejmi, którzy za nic tak po prostu postarają ci się jak najbardziej pomóc. I faktycznie są bardzo kochani.
Que nosotros, eh, desde que ustedes ingresaron al país en la provincia de Bocas del Toro, le hemos estado dando seguimiento con nuestras unidades. Hemos visto el gran trabajo que ustedes han hecho en Panamá, la organización y la disciplina que han demostrado en esta Jornada Mundial de la Juventud.
Nasi ratownicy przyjechali na Bocas del Toro w celu odbycia potrzebnych szkoleń przygotowujących do udziału w Światowych Dniach Młodzieży oraz w celu przygotowania się i współpracy z lokalnymi służbami takimi jak bomberos, czyli strażakami, oraz policją. W trakcie tych szkoleń prowadziliśmy działania profilaktyczne oraz przygotowujące do udzielania pierwszej pomocy oraz odbyły się potrzebne szkolenia z ratownictwa wodnego.
Dígale que nosotros todo lo que hicimos lo hemos hecho de corazón. Y que si vuelven nuevamente, lo haremos de la misma forma.
Nasze przygotowania rozpoczęły się prawie dwa lata temu właśnie w tym miejscu. Wtedy grupa polskich harcerzy wylądowała po raz pierwszy na panamskiej ziemi. Odbyliśmy wtedy serię pierwszych spotkań z naszymi partnerami.
No jest to wzruszające, udział w takiej mszy świętej, gdzie gromadzi się Kościół powszechny, tyle młodych ludzi, tyle, tyle radości. No, jestem pod wrażeniem. No, zawsze jak jestem na takich mszach świętych, to uderza to, że ta młodzież się tak cieszy, ale tutaj to szczególnie, to jest ta radość, która tak wzmaga wiarę i myślę, że to jest taki ładunek emocji dla wszystkich.
Po skończonej służbie nocnej miałem możliwość uczestniczenia w przejeździe papieża Franciszka do sceny, w której odbywała się msza święta. Moment przejazdu papieża Franciszka jest momentem, który zapamiętam do końca życia.
Jestem pewny, że wszyscy jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tej służby. Jestem bardzo dumny z ratowników, z wszystkich tych, którzy przyjechali tutaj z nami. Na tych polach, które znajdują się za mną, jest ponad dwieście harcerzy Z H R, harcerek i z dumą mogę powiedzieć, że dziesięć tysięcy kilometrów od Polski pełnimy służbę Bogu, Polsce i bliźnim.
Jesteśmy teraz tak. Jesteśmy tu, więc idziecie tą drogą.
Kilka godzin temu, e, gdy zakładając rękawiczki i e, zaplatając te ręce na czyjejś klatki, klatce piersiowej, po dwóch uciśnięciach dosłownie przywrócę komuś oddech i życie. E, to było niesamowite przeżycie, że ta służba, którą tutaj wykonujemy, ma sens i nie jest to tylko zabawa w mundurze, ale jednak prawdziwa służba bliźnim.
Jak byłem zuchem i mam ten znaczek zucha już od kilkunastu lat, To zawiązałem sobie węzełek na chuście, a jest taka piękna tradycja w harcerstwie, że gdy się zawiązuje swój węzeł, to codziennie po dobrym uczynku trzeba go rozwiązać. Ja wtedy postanowiłem te kilkanaście lat temu, że rozwiążę ten węzeł wtedy, jak uratuję komuś życie. I nie sądziłem, że to nastąpi dzisiaj i, i że się to uda i dzisiaj będę mógł wieczorem przed pójściem spać rozwiązać ten węzełek.
Nasza służba podczas Światowych Dni Młodzieży nie tylko opierała się na służbie na Cinco Costera. Pełniliśmy służbę także w Metroparku, gdzie nasi harcerze i harcerki pełnili swoją służbę przez całą dobę.
A tutaj to naprawdę bez porównania. Ale jednak ludzie są priorytetowi i naprawdę jest niesamowicie.
A czy macie jakieś marzenie związane z tymi Światowymi Dniami Młodzieży, jak tutaj jesteście? Coś takiego, co chcielibyście, żeby bardzo się wydarzyło, albo żebyście coś przeżyli po prostu tutaj?
Znaczy, tak jak już pa- papież mówił w Krakowie, że trzeba wstać z kanapy, czyli tutaj chyba wstajemy z kanapy i to jest taki progres trochę i z roku na rok będzie coraz lepiej. Pięknie tu jest, naprawdę.
Serdecznie dziękujemy Ministerstwu Obrony Narodowej za zakup e, plecaków ratowniczych, dzięki którym mieliśmy możliwość w sposób profesjonalny pełnić służbę.
Chciałbym także tutaj również ze strony Ambasady Polskiej podziękować za tą służbę polskim harcerzom. Podziękować również za współpracę bezproblemową, bardzo gładką, bardzo sympatyczną, rzeczową, zarówno przed Światowymi Dniami Młodzieży, kiedy trzeba było no, mnóstwo rzeczy jeszcze poustalać, jak i w trakcie. Poza tymi wszystkimi najważniejszymi sprawami, dla których do Panamy przyjechali, to znaczy po pierwsze, żeby wziąć udział w Światowych Dniach Młodzieży, po drugie, żeby podzielić się tą swoją wiedzą medyczną i wspomóc organizatorów w zakresie ratownictwa medycznego, to doszedł do tego jeszcze jeden element bardzo ważny, że to po prostu była bardzo dobra promocja Polski. Udział harcerzy i sposób, w jaki to zrobili. I mm, życzyłbym po pierwsze harcerzom, po drugie sobie, aby w ten sam sposób polscy harcerze mogli pokazać siebie, ale też promować Polskę za trzy lata, niecałe już, podczas Światowych Dni Młodzieży w Portugalii.
Quisiera agradecer a todos los jóvenes scouts de Polonia por haber venido a Panamá a ayudarnos en la Jornada Mundial de la Juventud y sobre todo por el tiempo que le dedicaron. Muchos han estado casi un mes en nuestro país y también por el cariño y el profesionalismo con el cual hicieron su trabajo. Muchas gracias.